Jest Energia siedemnastego lipca. Mamy energię, format o energetyce, prosto, tak, prosto z mostu. Mało skomplikowanie, ale mam nadzieję, że interesująco dla wszystkich tych, którzy interesują się energetyką w kontekście Niemiec, bo to jest to, czym się szczególnie interesuję i to, co Wam przedstawiam. I w centrum naszej uwagi stanie dzisiaj długi tekst. Długi tekst dziennika Die Welt. I Die Welt ogłasza, że już niedługo, bo po przerwie letniej niemieckich polityków, niemieccy politycy w sierpniu wyjadą na wakacje, tam będzie taki oddech polityczny, będziemy mieli więcej spokoju, chociaż nie jestem pewna, no ale będą na urlopie i jak tylko wrócą, to pani minister gospodarki, to jest Katharina Reiche, która no, odziedziczyła to ministerstwo po Robercie Habecku, znany minister, ale z partii Zielonych, który naprawdę z tych wszystkich, z tymi wszystkimi pomysłami zielonymi zaszedł bardzo daleko. Wychylił się, wychylił się w wielu sprawach. No, no jego pomysły tam z tymi chipami, nie chipami, które tak hojnie finansował też, można powiedzieć, klapa, klapa też związana z bateriami do samochodów elektrycznych, tak? I tutaj opowiadałam wam ta, ta olbrzymia przecież, która miała powstać fabryka w Heide. Um, och, nieszczęsne pompy ciepła. To chyba jego taki, ach, tu, tu, to jest, to był jego chyba największy problem. Przestraszył ludzi tak strasznie z tymi remontami, modernizowaniem właśnie domów i kupowaniem sobie nowego ogrzewania, bo roz, rozpętał mm, takie no, docelowe ustawy, które niby miałyby funkcjonować na tej zasadzie, że każdy w najbliższych latach musiałby wymienić ogrzewanie w swoim domu, ale w końcu, <laughs> jak już ta ustawa była gotowa, to ona była tak strasznie dziurawa, że pozwalała nieomalże na wszystko. E, oczywiście preferowała tę formę zielonego ciepłownictwa, no ale umożliwiała tyle różnych odstępów od tej, od tej reguły i uwzględnie, że, że stała się całkowicie niejasna i niekonkretna. Ludzie zaczęli, reakcją ludzi było wstrzymanie się od modernizacji swoich instalacji ciepłowniczych w domach. To było niesamowite. Wiecie, to był szok, że w tym czasie, gdy Robert Habeck, zielony minister gospodarki i klimatu, wprowadzał te ustawy, które miały, miały przyczynić się do zielonych technologii ciepłownictwa mieszka- w budynkach mieszkalnych, <laughs> ludzie zaczęli na grande wykupywać gazowe piece i wzrósł <laughs> nawet popyt na piece na olej opałowy. A olej opałowy to jest naprawdę, co chodzi o klimat, to najgorsze, co w ogóle może nas spotkać. Ale tak się stało, bo, bo ludzie byli, tak się przestraszyli tego wszystkiego i, i to, co Robert Habeck im przedstawiał, cały czas jakieś nowe nadzieje, jakieś bujanie w obłokach. Ludzie po pierwsze stracili zaufanie do tych wypowiedzi, bo tam nic się nie zgadzało, to było często bardzo nierzeczowe, co było tym ludziom mówione i em, bardzo to wszystko stało właściwie ideologią. To stało ideologią, tak samo cały temat przecież zielonego wodoru, maksymalnie napompowany. Tam em, były jakieś prognozy, tak, dwa tysiące trzydziesty, dwa tysiące trzydziesty piąty, dwa tysiące pięćdziesiąty, a wiadomo było, że na teraz zielonego wodoru nie ma. No nie ma, bo nie ma wystarczająco O Z E, żeby, żeby móc produkować zielony wodór. I to wszystko, to wszystko ludzi bardzo zniechęciło. Bardzo, bardzo zniechęciło i to była... On był lubianym ministrem, bo on też jako właśnie polityk, jego forma przekazu, też sposób, w jaki on się komunika- komunikował z ludźmi, był miły w formie, bardzo miły w formie. I Habeck też był dobrym mówcą, miał bardzo miłą powierzchowność, to, to wszystko razem okej, ale to, co miał, co treścią przekazywał, no ewidentnie treści nie miało. Nie miało, tam nie było, tam po prostu też rzemieślniczo, co to, to, co z tego ministerstwa wypływało, to było bardzo złe. Teraz wkroczyła tam pani, pani Reiche, która ma doświadczenie z energetyki, bo ona była w takim, powiem wam, w takiej firmie Energii West, czy West Energii, nie wiem, czy, czy które słowo <laughs> było tam pierwsze, ale ona kierowała dużymi zakładami energetycznymi na zachodzie Niemiec. Ta kobieta wie, co mówi, gdy chodzi o energetykę, ale nie, nie wychyla się. Ja jej to troszeczkę zarzucam, bo uważam, że to ministerstwo potrzebuje um, rzetelnej, rzetelnej polityki, I tam powinno się zacząć mówić o tym, że zielony wodór jest mrzonką, tak? No, wszystkie projekty upadają i należy to powiedzieć, że to była pomyłka. Szliśmy za szybko w jednym kierunku. Um, powinniśmy to ludziom powiedzieć. Ona też powinna bardziej jednoznacznie odnieść się także do tej kwestii właśnie instalacji ciepłowniczych w budynkach mieszkalnych. To powinno być bardziej konkretne. No ale możliwe, że z jej punktu widzenia um, może ona uważa, że musi być bardziej umiarkowana, może z szacunku do swojego, no co jak co, bardzo lubianego poprzednika, może zwracając także uwagę na konstelację obecnego rządu, żeby też no, nie zrazić socjaldemokracji do może jakiegoś innego kierunku. Ona próbowała co nieco, ona wysyłała jakieś takie sygnały, no, że może Niemcy spróbują z S M R-ami, tymi małymi, małymi elektrowniami jądrowymi, no ale szybko to spakowała, to był tylko taki przebłysk, szybko tu zgasła. Dobrze, i ona przedstawi taki plan, który ma mówić sprawdzam w całym sektorze niemieckiej transformacji. I oni tu nazywają to w tym artykule, słusznie, to tak niestety w tłumaczeniu w, na polski nie funkcjonuje, ale to się nazywa Realitätscheck. To znaczy sprawdzam, czy sprawdzam to w rzeczywistości. I um, to mi się podoba. Ma być, ma być przedstawione to, co w całym tym pomyśle, w całej tej konstrukcji Energiewende jest realne do przeprowadzenia, a co nie będzie można przeprowadzić, bo jest za drogie lub jest technicznie niemożliwe. I ciekawe, czy ona poruszy tu ten nieszczęsny temat tego wodoru. Jestem bardzo ciekawa. I czy ona określi się i nada temu wszystkiemu jakiś nowy sens z tym ciepłownictwem w budynkach mieszkalnych. Dla Niemiec jest to naprawdę bardzo, bardzo ważna kwestia. Niemcy są tu troszeczkę podzielone pół na pół. Mniej więcej połowa społeczeństwa to lokatorzy. I oni mieszkają najczęściej w, w, w kamienicach lub budynkach wielo, wielorodzinnych. Tak? Druga połowa, i to dotyczy osób raczej mieszkających poza miastem, to są domy jednorodzinne. I one mają jakby no, swoje własne ogrzewanie. Tu właściciele sami decydują o tym, jaką instalację sobie kupią, jak to będzie wyglądało. I oni w olbrzymiej większości obecnie, daleko ponad, ponad połowa tych budynków mieszkalnych jednorodzinnych posiada obecnie ogrzewanie gazowe, bo od dawna już na to, na to stawia i uważa, że to jest dobra droga.
Wiadomo, że to też jest emisyjne, oczywiście. I Habeck chciał to zmienić. Habeck chciał, żeby docelowo właśnie tu użyć tych wszystkich zielonych, zielonych przecież technologii. Co jest jeszcze takim spadkiem z dawnych lat, to jest mniej więcej jedna piąta, jedna czwarta, zależy od regionu. To są właśnie te piece na olej opałowy. To jest nadal w wielu regionach no jednak standardem, szczególnie na wsiach. I to są osoby już bardzo wiekowe często. I one, zmieniając całkowicie swój system, musiałyby się zadłużyć, musiałyby obarczyć swoje nieruchomości wysokimi kredytami, hipotekami najczęściej. To jest trudny orzech do zgryzienia społecznie, to jest naprawdę trudne. Oczywiście, że państwo coś tam rzuciło na ruszt, ale zaledwie parę tysięcy to z pewnością nie starczy na wymianę takich systemów grzewczych. I to jest cały jakby trudny pakiet do rozwiązania, który jednak uważam, że przez panią Reiche co najmniej powinna być podjęta próba rozwiązania tego problemu. Drugim ważnym elementem to są te kamienice w miastach, bo w wielu, szczególnie zachodnio-niemieckich miastach, takie domy niekoniecznie są podłączone pod ciepłownictwo miejskie. Takim ewidentnym przykładem na przykład jest na nieszczęście właśnie Stuttgart, tak? Gdzie zaledwie dziesięć do piętnastu procent takich budynków jest podłączone pod sieć miejską. To jest olbrzymi temat w Niemczech, do którego też jakby nikt jeszcze nie odważył się podejść, bo wiadomo, że mając dobrą sieć ciepłowniczą, miejską sieć ciepłowniczą, no to można by było, można by było to um, z pewnością także w kontekście transformacji energetycznej sobie z tym lepiej poradzić, ale tych warunków po prostu technicznych w wielu miejscach w Niemczech jeszcze nie ma. I to są tak olbrzymie, olbrzymie przecież wydatki, tak olbrzymie inwestycje, że każdy się tego boi. Ale to są wszystko rzeczy, które należy rozwiązać, jeśli Niemcy naprawdę na poważnie chcą tą swoją Energiewende. Ale czy oni ją traktowali poważnie, czy bujali w obłokach? Bo to zamierza Katharina Reiche, tak to jest tu pisane w Die Welt, właśnie sprawdzić. I ona wskazuje inne ważne tematy niż ten temat, który ja Wam przed chwilą przedstawiłam, bo ona tu już zaczyna rozwijać, to znaczy Die Welt w jej imieniu rozwija tą kwestię, że Pewien paradygmat, pewne ustalenie fundamentalne przez wcześniejszy rząd było błędem i możliwe, że zaburzyło cały pomysł Energiewende. Reiche zwraca tu uwagę na to, że większość założeń Energiewende polegała na tym, że całe zużycie, czy duża część zużycia energii miało iść w kierunku zużycia energii elektrycznej. No i jeśli by się wytwarzało bardzo dużo energii z O Z E, a takie były niemieckie założenia, wszystko będzie prądem z O Z E, no i zużycie przejdzie coraz bardziej do zużycia prą-, na zużycie prądu, tak, no to na przykład, tak, pompy ciepła, czy, czy samochody elektryczne, tak, no to jakby to wszystko ułatwi całe funkcjonowanie, będzie produkcja prądu z O Z E, będzie zużycie, które coraz bardziej przechodzi z paliw kop-, kopalnianych na prąd i to będzie, to będzie wtedy też bardziej urealnione, jak należy tą energię produkować, jak należy ją przesyłać, wtedy będzie można się nastawić na to, jakie, jakie będą potrzebne sieci, ile trzeba będzie w to zainwestować. No i tu powstały jakieś takie bajeczne dane, co chodzi o prognozy tego, ile tego prądu będzie potrzebne. Tu są jakieś niesamowite założenia za pięć lat, dwa tysiące trzydziesty. Miałoby się zużycie prądu w Niemczech podwoić. Niesamowite jest, że już pięć lat później, to znaczy za dziesięć lat, potroić. I to są założenia, które Reiche mówi, że są nierealne. Że jej zdaniem taki wzrost zużycia energii elektrycznej jest nierealny, tym samym całe te obliczenia, te plany inwestycyjne, te wszystkie też wsparcie dla poszczególnych technologii zielonych nie wychodzi. To wszystko jest za drogie, ponieważ brakuje, brakuje tu danych, odpowiedniego założenia, tak? Od, odpowiedniego fundamentu prognozującego to, co będzie za parę lat, jakie będą potrzeby, w jakim kierunku technologicznym trzeba będzie iść. No, ona uważa, że to jest ten główny temat, bo jej zdaniem, i to już parokrotnie tu padło, więc Ja może powinnam być troszeczkę ostrożna z krytyką pani Reiche, no bo też tu wielokrotnie już przytaczałam, jaki Niemcy mają problem z tym, aby zdobyć te setki miliardów euro na rozbudowę swoich sieci. Ona tu też mówi, że jeśli to zużycie prądu będzie mniejsze niż to, co się tu zakładało w ostatnich latach, no to przecież to z tą siecią i jej rozbudową, z tymi wszystkimi kosztami, no też nie będzie adekwatne, że to wszystko do, sie- do siebie nie będzie pasować. Będzie mniejsze użycie, więc będą potrzebne inne sieci, mniejsze sieci, może nie tak ukierunkowane, jak zakłada się to obecnie. I ona uważa, że ona by chciała powiązać, to jest interesujące zagadnienie, ona by chciała powiązać produkcję prądu z O Z E bezpośrednio z rozbudową sieci. To znaczy, że ten producent na przykład, co sobie dzisiaj buduje, przyjmijmy taką farmę wiatrową na morzu, tak? Że on ma być um, współodpowiedzialny za wydatki związane z rozbudową sieci do tego miejsca, tak? No bo to jest ten producent energii jest beneficjentem tego, że jest to podłączone do funkcjonującej sieci, do funkcjonującego systemu sieci, sieci przesyłowych. Tym samym minister gospodarki uważa, że no w takim przypadku ten producent powinien także udzielać się w kosztach, w inwestycjach, to on ma część tych inwestycji pokryć. To jest ciekawe, zastanawiam się jednak, czy to na rynku może się udać. Jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie. Czy producent energii, który obecnie, ponieważ sypią się wszystkie prognozy, co chodzi o zużycie prądu i energii, wszystkie te prognozy się sypią. Jeśli on nie wie, ile on za swój produkt, no w tym przypadku właśnie prąd z O Z E, ile on na tym zarobi, to jak on ma jeszcze uwzględnić dodatkowe koszty wynikające z tego, że niemieckie państwo przyjdzie do niego po pieniądze na rozbudowę sieci? Patrzcie, producenci O Z E nie wiedzą, jak im się będzie wiodło w następnych latach, tak? Nie wiedzą, ile zarobią na tym prądzie, który sprzedają. To jest jedna wielka niewiadoma. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że oni generalnie trudno jest im ocenić, ile wyprodukują tego prądu, no bo z jednej strony są te problemy niby to z wiatrem lub z lokalizacją, więc jeden rok może być obfity w wiatr, w słońce, w drugim, w następnym roku może to już wyglądać całkowicie inaczej, a państwo jednak będzie się zgłaszało po pieniądze na rozbudowę sieci, czy tych swoich transformatorów, stacji e, transforma, e, transformując, transformatujących. O. A więc tu będą przeróżne, mówi się też o tych autostradach prądu, tak, które mają przechodzić przez całe Niemcy z północy na południe, tam będzie wtedy trzeba też jakiś tam udział w tym wszystkim mieć i też oddać pieniążki. Zobaczcie, do tego dochodzi jeszcze, że ten inwestor, tak, ten, ten producent prądu z O Z E, ma i tak, i tak już wzrastające koszty. Wzrastają mu koszty za grunty pod swoje tam turbinki czy panele, wzrastają mu koszty kredytu i wzrasta mu sama instalacja, koszty tej instalacji, ta stal z tym związana. O ile panele słoneczne, tam ten efekt taki nie jest, no ale w przypadku, w przypadku właśnie turbin wiatrowych jak najbardziej. Wzrastają mu koszty na przykład pracy pracowników, tak? Wszystko mu wzrasta. Jak to będzie możliwe, żeby temu człowiekowi jeszcze powiedzieć, słuchaj, daj tu, daj tu swój udział na rozbudowę sieci. Co będzie... Reiche chce, żeby jakby jej urealnienie kosztów e, Energiewende końcowo doprowadziła do spadku kosztów energii dla pojedynczego obywatela. Ale moim zdaniem może to wyglądać tak, że prąd będzie jeszcze droższy, bo coraz więcej kieruje się właśnie takich żądań w kierunku producentów prądu. Więc kto wie, czy znów na końcu nie straci klient. Tak, ten końcowy klient. Może on będzie musiał płacić więcej, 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 a przecież miał płacić mało, no bo wszystkim nam mówiono, że prąd z O Z E będzie bardzo tani, słoneczko, wiatr, nie kosztują przecież nic. Okazało się, że jest to bardzo drogi prąd. Zobaczymy. Do jutra, pa.